O, i jeszcze grało w taką grę, gdzie jest straszny miś.
Kto?
Straszny miś, straszne króliki, tam są straszne postacie.
I jej się to śniło później?
Nie, ale nie mogła spać przy północy, nie mogła spać przez cały miesiąc.
A kto miał te duże oczy?
Straszna postać Momo.
I to jej się co?
I zahipnotyzowała em, się tymi oczami ciągle. I jak chciała coś opowiedzieć, to o Momo.
Cały czas?
Jak chciała coś opowiedzieć, to tylko o Momo.
No i co teraz?
I się odhipnotyzowała.
Czyli trzeba uważać z takimi grami, tak? Aha.
Oczywiście tylko na straszna winda.
Mhm. No ale pewnie jest więcej takich strasznych gier.
Jest jeszcze jest miś jakiś Teddy, nie wiem. I tam właśnie są straszne postacie.
A.